Szyja. Aby wykonać ćwiczenia izometryczne odcinka szyjnego, należy użyć oporu zewnętrznego. Możemy dokonać tego własną ręką. W ten sposób ćwiczenia te możemy wykonywać w dowolnych warunkach, w domu, w biurze, nawet w samochodzie, pamiętając oczywiście o bezpieczeństwie jazdy. Aby napiąć mięśnie odcinka szyjnego, musimy wywołać zewnętrzny opór, może to być naszą ręką czy dłonią. Pozostajemy w swojej eleganckiej, prostej, zgrabnej sylwetce, którą chcemy utrzymać. Pamiętamy, że siedząc odrywamy się od oparcia i tak jakbyśmy głową chcieli przesuwać w stronę ręki, ale tego ruchu nie wykonujemy, oporujemy ręką. Opór taki, który pozwala nam wykonać wdech i wydech, czyli napinamy mięśnie. Napięcie powinno trwać tyle, co trwa wdech, wydech, czyli około 4 sekund. Rozluźniamy. Warto stosować ćwiczenie na przemian, czyli jeżeli najpierw uciskaliśmy po prawej stronie, to blokujemy teraz stronę lewą, wykonujemy napięcie. Ćwiczenie trwa około długości wdechu i wydechu, czyli 4 sekundy. 3, 4. Rozluźniamy. Następnie opór na kark. Tak samo jesteśmy w stanie wykonać wdech i wydech. Rozluźniamy. Opór na czoło. Tak jakbyśmy ruch chcieli wykonać, tego ruchu oczywiście nie wykonujemy. Napinamy. Wytrzymujemy 4 sekundy. Rozluźniamy. I ćwiczenie powtarzamy czterokrotnie w każdą stronę. Po 4 sekundy napięcie, wdech, wydech, 4 sekundy, rozluźnienie, przenosimy rękę. Lepiej i bardziej fizjologicznie jest, jeżeli powtarzamy, zmieniając kierunki świata. Napinamy mięśnie, wdech, wydech, 3, 4, relaks i ćwiczymy do przodu, napięcie, 2, 3, 4. Napięcie pozwala nam oddychać, rozmawiać, rozluźniamy. Po napięciu, po wykonaniu 4 cykli warto rozluźnić mięśnie odcinka szyjnego. Polega to na grawitacyjnym pochyleniu, rozluźnieniu głowy. Zatrzymujemy na kilka do kilkunastu sekund, rozluźniamy i do tyłu podobnie. Wychylamy głowę, rozluźniamy i na boki też bardzo delikatnie, fizjologicznie, grawitacyjnie. Nie śpieszymy się, mamy czas, rozluźniamy. Pamiętamy, że należy unikać ruchów rotacyjnych, szarpiących. Jeżeli w momencie wykonywania ćwiczenia pojawiają się mrowienia, drętwienia lub dyskomfort, należy takie ćwiczenie przerwać. To ćwiczenie możesz wykonywać w pozycji siedzącej. Pamiętaj, aby ćwicząc nie opierać się o oparcie krzesła lub fotela.